Siema. Witam was tutaj Chica, Bonnie. Siema, z tej strony kellzy, witam was w pierwszym odcinku z Five Nights at Freddy's 2. I powiem na samym wstępie tak szybciutko, że bardzo dziękuję Shiro Kitsune i Bin, takim dwóm ziomeczkom z Twitcha, którzy po prostu pomogli mi w uzbieraniu na Five Nights at Freddy's 2 na streamach. Dziękuję wam bardzo serdecznie, bo dzięki wam ta seria będzie się pojawiała. Powiem wam, że po samym wstępie zacząłem się trochę srać. Myślę, że będzie ciekawie, więc zacznijmy. Zacznijmy. Tutaj, jak widzicie, <laughs> pizzeria powróciła. No cóż. No, nowe twarze w naszej pizzerii. <laughs> Co może pójść nie tak? Ciekawe. Powiem wam, że serce mi nawala. Wow. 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 Ja nie chcę nic mówić, ale...
Hello?
W sensie, słuchajcie sobie, co on gada, ale...
Hello, hello? Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Ale się jaram.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. Some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day.
Oj tak. Bardzo tęskniłem za tym.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Oj tak. Tak. Słuchajmy fabuły aktualnie, więc...
Heck, we should be paying them to guard you.
Nic nie mówię na razie tylko.
Now, that being said, no new system is without its kinks. You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week but complained about conditions, we switched him over to the day shift.
Nieważne.
So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office.
Tak. Tak.
Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on earth.
Yo.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Yo. Chciałbym już coś mówić, ale nie mogę, bo on gada.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
No już będzie kończył raczej.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
No tak. Music box.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Nie. Patrzcie, są paper palesy.
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Paper... No wiecie, paper palsy.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit.
Obsrane. Wiecie, o co chodzi.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Już mi się... Patrzcie, ile zmarnowałem już latarki.
Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quartz modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
<laughs> Nie jestem na to gotowy chyba.
So don't worry about the place going dark.
Ale...
Well, I think that's it.
Na spokojnie.
You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to. Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Dzięks. Cox. Powiem wam, że ja po prostu jaram się strasznie tą grą, bo ja ostatni raz z nią grałem nie wiem kiedy. Czy to jest możliwe, że ja w to ostatni raz grałem 5 lat temu? Jest to możliwe. Dobra. Siema. Yo! Ej, nie, naprawdę. W sensie... Kurde. Nie wiem, ale ja się sram. Ja się naprawdę sram, bo o ile we FNAFa 1 czasem sobie zagrałem, ale raczej to było tak na luzie. Nie chciałem nic jakoś bardziej tam zrobić. Nie chciałem jakoś tam... W sensie nie starałem się, żeby przejść tę grę. Tak jak na przykład postarałem się już podczas nagrywania. Ale jeśli chodzi o dwójkę, to tak naprawdę w tym momencie, kiedy to nagrywam, to ja odkrywam tę grę na nowo. Więc może być ciekawie, może być zabawnie, ale <laughs> nie dla mnie, nie dla mnie, bo ja no Po prostu nie wiem. Nie wiem, jak to będzie z tym FNAF-em. Co? Ej, czekaj. Byłoby słychać, jakby wchodzili do wentów, prawda? Czekaj, to gdzie oni tak właściwie są? Okej, tutaj jest jeden ziomeczek, a gdzie jest Chica? Jest to dobre pytanie. Nie mam pojęcia. Chica, gdzie jesteś? Zostało... O nie, została mi <laughs> ostatnia kreska tego naładowania. A, Chica tu stoi. Okej, czyli tylko ten ziomek. Ziomek. Słychać chyba po mnie, że mam lekkiego stresa, jeśli chodzi o nagrywanie FNAFa dwójki. Nie mam zupełnie pojęcia dlaczego. Absolutnie. W ogóle po prostu mną nie szargają emocje w tym momencie, absolutnie wcale. Dobra, więc generalnie jakby ktoś nie wiedział, FNAF 2, nie mamy tutaj drzwi, mamy tylko światła. Musimy nakręcać marionetkę, <laughs> żeby nie wybiegła z pudełka i mnie nie zabiła. Co tam jeszcze było? Na Foxy'ego, jak się pojawi tej Foxy, trzeba na niego świecić latarką. Nie wiem, w jaki sposób to pomaga, ale tak jest. Co? Co? <laughs> Ta muzyczka mi się teraz tylko z tymi memami kojarzy, ale dlaczego jest ten dźwięk? Dlaczego jest ten dźwięk? Nie, to jest pierwsza noc. Nie mogę zginąć, prawda? Nie da się. Nie da się, nie ma szans. Nie ma absolutnie szans, żeby zginąć w pierwszej nocy. Gówno prawda. <laughs> Nie, mam nadzieję, że pójdzie dobrze. Pójdzie dobrze, jeszcze drugą noc zaliczymy. O, mówiłem. Jest 6 AM. Jej. Jej. Więc, no, tak jak myślałem, łatwo poszło, łatwiutko. Druga noc, myślę, że też nie będzie problemu większego. Tylko będziemy musieli posłuchać fabuły, ale spoko, to nie jest takie złe. Zawsze możemy się dowiedzieć czegoś nowego, o czym nie wiedzieliśmy na przykład. A powinienem oszczędzać
Hello?
latarkę generalnie.
Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Powiedział, po czym idzie świecić na wszystko. Wow, po prostu genialny jestem.
Those are from the previous location, and we just use them for parts now.
Geniusz.
The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. <laughs> I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Hey, listen. That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Okej.
It might hold him in place for a few seconds.
No to już wiemy, dlaczego mamy świecić na Foxy'ego.
That glitch might have carried over to the newer models, too. One more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere.
Pamiętam o Music Boxie.
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
<laughs> Będę pamiętał. Niezależnie co by się działo, kto by miał mi wyskoczyć, marionetka jest tutaj priorytetem.
Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
O. No i tyle. Skończył gadać, fajnie, ale... No więc generalnie... Co? Jeśli chodzi o Foxy'ego... Co to były za kroki? No to trzeba na niego świecić, żeby mu resetować system. Bo w tych starych animatronikach jest coś takiego. Co jest? Ej, ja nie wiem, czy teraz ktoś po wentach idzie. Nie wiem, jak szybko on przyjdzie. O. Siema. Yikes. Zniknął. Typ, co sobie poszedł. No nie. Ja myślę, że tamten typo przyszedł z powrotem. A tutaj <laughs> odwiedziny. Nie fajnie.
Nie no. Okej, ja żyję. Więc tak tutaj działa nasz niebieski ziomek. W ten właśnie sposób. To muzyczka. Dlaczego? Dlaczego ona tu jest? Dlaczego? Czy jest już Foxy? Czy Foxy tutaj wrócił, prawda? Nie. To nie Foxy. Czy on się przy... Ok. Powinienem chyba po prostu już robić taktykę na zasadzie dzieciaku. Obsrany dzieciaku. Okej. Nie, ja nie mogę tutaj nic powiedzieć, bo ja się tak sram w tym momencie. Ja tutaj na szybkości to będę robił. No siema. Rozpieprzony, nie rozwydrzony, rozpieprzony dzieciaku. Okej. Ja nie wiem, w którym momencie on wyskoczy tutaj do mnie. Może być czasem już za późno. Mam nadzieję, że nie będzie. Oczywiście, że nie. Nie, no dobra. Idzie bardzo dobrze. Myślę, że drugą noc też z łatwością przejdziemy i nie będzie tutaj większego problemu. Nie no, jest bardzo dobrze. Moim zdaniem jest bardzo dobrze. Bardzo dobrze nam idzie. I możemy to przejść bez większych problemów. Ktoś wchodzi do Vento. Kto to taki? Nie, tak się nie bawimy. Tak się nie bawimy, Bonnie. Bonnie. Tak myślałem. Wiedziałem, że on w końcu się zakradnie tutaj. Ale nie ma. Nie ma, ja tutaj pilnuję porządku. Jestem strażnikiem Teksasu. W sensie pizzerii, w sumie. Ale czy to jest ważne? Jedno i to samo. Totalnie nie. Mangle? Nie. Okej. Wycofuję się.
Pa. Proszę, nie rób mi tego. Świeć. Proszę. Poszedł sobie. Tego się nie spodziewałem, że pan pójdzie. Więc myślałem, że wyskoczy mi na ryj po prostu. To by było <laughs> niezabawowe. Bardzo niezabawowe. Mimo wszystko, mimo że za dużo nie powiedziałem w tym filmie, to mam nadzieję, że wam się spodobał i że będziecie też oglądać następny odcinek. Bo domyślam się, że to już jest końcówka tej nocy. O, to żyję. To jest końcówka nocy i przeżyłem jakimś cudem. Znaczy, dobrze mi poszło oczywiście, ale... <laughs> O. Cześć, Chica. Ja się teraz patrzę, co to zrobimy w Security Breach. Bonnie, ciebie zawsze lubiłem, więc nie wiem, dlaczego jesteś zły. W sensie, nie wiem, na kogo lepiej patrzeć, chyba na Bonniego. On wygląda mniej groźnie. Dobra, może po prostu nie patrzmy na nikogo. Tylko, nieważne. It's me. Dobra, więc tą nocą i następną zajmiemy się w następnym odcinku. Więc to tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba i żegnam. Yo, siema, adios, pa, pa, siema.